Witam serdecznie, Kikowy Szlak, Słubickie Łąki, dziewiętnastego maj dwa tysiące czternastego. Dzisiaj kilka słów na temat opanowania, czyli jeszcze o opanowaniu. Kiedyś o tym temacie mówiłem, wspominałem, a mówiłem o tym, jak opanowanie jest ważne w życiu każdego z nas i, i oczywiście jest to jasne, klarowne, nie ma co sobie tutaj nad tym się zastanawiać, dywagować wielce. Jest ono istotne, ale chodzi o to, że, że brak opanowania, że skłonność do jakiejś porywczości, do takich nagłych reakcji, niewypracowanie w sobie tego nawyku a, uspokajania myśli i um, takiego realnego myślenia in plus powoduje często no, przymnażanie czy pomnażanie kłopotów. Ależ tu błocko. Sprawia, że, że tych kłopotów nam przybywa, jeżeli nie potrafimy się opanować. A kłopotów przybywa i przede wszystkim bardzo łatwo zmieniamy plany związane z naszym działaniem, bo brak opanowania powoduje, że działać zaczynamy chaotycznie, zaczynamy się denerwować, zaczynamy myśleć o tym, czy o tym, czy o tym i oczywiście te przyczyny tego nieopanowania, czy braku <laughs> opanowania mogą być różne, przeróżne, prawda? Ktoś nas może wyprowadzić z równowagi, czasem tak bywa, dajemy, jeżeli się dajemy wyprowadzić z równowagi, a, a może dostaliśmy na przykład informację <laughs> od Urzędu Skarbowego, że, że musimy dopłacić kilka ładnych tysięcy podatku, bo coś tam zostało źle wyliczone i, i pewne rzeczy, ale trzeba będzie troszkę pozmieniać. A można się oczywiście zdenerwować na to i wkurzyć, ale z drugiej strony można było wszystko jakby doglądnąć od początku, dopilnować i sprawdzić, czy taka sytuacja nie grozi. Ale najważniejsze jest, jak się zareaguje. Jak się zareaguje, czyli opanowanie jest kluczowe. Opanowanie jest bardzo ważne. Być osobą opanowaną, pracować nad tym opanowaniem. A pozytywna literatura, jakby rozkładanie spraw na czynniki pierwsze. Wydaje mi się, że to są takie podstawowe rzeczy, które pomagają nam opanować, czy, czy w ogóle wypracować sobie ten nawyk um, być jakimś opanowanym. To, że coś się dzieje, coś się wydarza, nagle z zaskoczenia i my mówimy stop, okej, muszę o tym pomyśleć. Czyli nie reaguję nagle, zastanawiam się, co w takim przypadku może się stać najgorszego, co jest z tym związane, jak mogę rozwiązać tą sytuację, jakie kroki potrzebuję podjąć, żeby wyjść na prostą, wrócić do stanu wyjściowego albo jeszcze sprawić, zrobić z tej sytuacji korzystniejszą niż była przed. Niż była przed. Opanowanie bardzo ważna, bardzo ważna cecha. Pracujmy nad nią, a, bo będzie nam potrzebna przez wszystkie dni naszego życia. Po prostu jest bardzo, bardzo ważna. Tyle na dzisiaj na ten kikowy, poniedziałkowy szlak. Hej!